Karkonoska Państwowa Szkoła Wyższa otwiera nowy kierunek. Co to za kierunek?
To jest dietetyka. My w ogóle wyrastamy z kilku korzeni wcześniejszych szkół, które tutaj były. Jedną z nich był zespół szkół medycznych i tam dietetyka była uprawiana. Potem nie podjęliśmy tego kierunku, teraz chcemy do niego wrócić z kilku oczywistych motywacji. Jest to rejon rekreacyjny, uzdrowiskowy, turystyczny, także bardzo szeroka baza gastronomiczna, inne źródła karmienia, także myślę, że to jest kierunek, który będzie tutaj lokalnie wzięty. Myślimy o naborze optymalnym czy minimalnym, jaki byłby ekonomicznie wskazany, to jest około 60 osób, potem wewnętrzny podział na grupy to w zależności od tego, jakie to są zajęcia, ale no 48 osób to też by był start, a może nawet w pierwszym roku, gdybyśmy osiągnęli, zwłaszcza na to, że rozpoczynamy od naboru dopiero powakacyjnego, gdyż ten kierunek właśnie został nam zatwierdzony. Także myślę, że nawet nieco mniejsza liczba byłaby przez naszą kanclerz zaakceptowana, bo tu finanse przede wszystkim wchodzą w grę. Że mamy bardzo dobrą kadrę, która zadeklarowała u nas pracę. Mamy wybitnego światowej klasy specjalistę od problemów skrobi, profesora Piotra Tomasika, który w podobnej szkole o tej tematyce uczył w Krakowie dotychczas, mieszka teraz we Wrocławiu i u nas zadeklarował gotowość. Mamy kilka osób z Uniwersytetu Przyrodniczego. O to minimum kadrowe to jest z profesury 3 osoby, profesorów lub doktorów habilitowanych, 6 doktorów. Także to jest bardzo dobry skład, który złożył nam deklarację gotowości nauczania.